Siema, tutaj Alex, dzisiaj gramy nie Survival przygody Alexa Minecraft, a Survival z Bartkiem Bubu na moim serwerze. Oczywiście
Prawie wpadłem do cave'a.
Kaj ty w ogóle?
Ja kopię sobie już kobla.
Ale kaj ty jesteś?
No ja siedzę w cave'ie, ja.
Czekaj, jakąś tam skrzynkę, może znajdziemy, widzowie, jakiś fajny drop.
Ale nie, o nie, ja nie mam tego. Masz trochę pochodni?
Czekaj, widzowie, jest dozwolenie się tepanie, jak co jest dozwolenie tepania.
Bo mi się akurat by przydały.
Mam tu jakieś pochodnie, no.
No to daj trochę, bo tam jest cave.
No daj, to ja się będę odkrywał tu.
A ja idę do cave'a.
Tu, tu.
No tutaj, no! Gdzie ty idziesz?
<laughs> Nie wiem. Jezus. Tu, tu, tu.
<laughs> On sobie wystraszył armor standa.
Tu, tu.
Padł?
Powiem, duży ten cave trochę. Właśnie, a jeśli zostawi... O, żelazo, dobra.
Żelazo, ja biorę, ja biorę, ja mam kilo.
Dobra, jeśli zostawicie łapkę w górę i suba dzwonek.
Potem się podzielimy, okej?
No. Jeśli zostawicie łapęcję w...
Dobra, no dwie były.
O kurde, tutaj ci powiem, że się trochę pogubisz, ale okej.
Ale węgiel bierzemy na pochodnie.
Lawa! Nie, to nie jest lawa. Myślałem, że lawa.
Ty węgiel na pochodnie.
To ty zbieraj, bo ja nie mam kilofa, więc ci co to oświetla.
Mam kilof, niestety, bo ty nie zrobiłaś.
Zapomniałem. Tu następny węgiel.
Muszę badyle.
Czekaj, bo ja...
Do drugiej łapki.
Jezu! Ej, oddaj mi to drewno! Oddaj mi to drewno.
Ale ja nie mam żadnego drewna.
Masz pieńki! Zabrałeś mi pieńki, kiedy miałem crafting table.
Nie mam pieńków.
Oddawaj ty, paprykożerco.
Ja nie mam pieńków.
I zarobiście, nie będę miał kilofa. Jak chciałem powiedzieć, zostawcie lajka i suba z dzwoneczkiem, bo dobijamy te słynne 30 subskrypcji i nam się chce to dobić, no widzowie, no. O, czekaj, widzę cię, siema.
I robimy specjal.
Czekaj, ty weszedł? Chodź, chodź za mną, chodź, chodź, nie, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
I robimy specjal. Czekaj, bo ja tutaj kopię żelazo.
O, żelazo to kop, żelazo to kopię, kop.
Już mam 12 rur.
I, okej, ja tu zrobię jednego takiego. Bartek, chodź dalej.
Biegnę. Tak? <laughs>
Co to jest?
Buszowy stronghold.
Ja. Ja muszowy stronghold to...
Ale bym to na łeb. Ej, dobra, tu.
Ła, nie bij mnie.
No chodź tutaj, tu jest ciąg dalszy cave'a.
Pod studzienką. Ja tam była studzienka.
O, żelazo, ej, będziemy chyba mieli na tarczę.
Chłopie, jedno żelazo z tarczy XDDDD. Dobra, ja idę zbierać te drewna.
No wiem.
Wypadł stąd, bo cię...
O, i mam sikierkę.
Ej, naprawdę widzowie, ja myślałem, że to jest Mikołaj.
Prawdziwa. Prawdziwa broń speedrunnera sikierka.
No, chyba tak. Boże, i tam znowu, że cholipka mi to tam sikiera robią, czy to pierun wie.
No ja zbieram.
Gdzie?
Za chwilę ich rozwalę kiedyś.
Robię pochodnie.
Dobra, ja biorę te pięki z tych domów.
A idę dalej do tego cave'a, bo tu jest
Ej, masz ten, czekaj. Masz kobl trochę, to weź zrób. Kaj ty jesteś? Kaj ty je!
Ja jestem w cave'ie.
Kaj ty je?
Jestem w cave'ie! Ty uwierzysz, że tutaj żadnego moba nie ma?
To ja muszę. Nie wiem, czekaj, wylez na poko.
To jest normal.
Normalnie. Nie wiem, ej, widzowie, nie wiem.
XD!
Ale to fajnie, chociaż nas creeper nie zabiją. Widzowie, jak co, ten tam.
Gdzie? No w sumie racja. No.
Żelazo, żelazo, chodź tu, żelazo je, żelazo. W tym żelazo.
Gdzie?
Tutaj, widzisz, tam. Tam tak, które niewidoczne.
O! Dobra. Boże święty, ja tego nie widziałem. Prosiłeś o kobla.
Tu jeszcze.
Chodź tu, bo prosiłeś o kobla.
No.
Masz.
Ej mi kobla, bo ja muszę sobie też jakiś kilof zrobić.
Zrób se kilof i mi będziesz pomagał to zbierać.
No, czekaj, to ja wezmę sobie badyle.
I później sobie robimy sety.
I, ej, no daj mi jeszcze jeden. Bo na kilof, bo jeden dałeś mi dwa.
Ale po co ci jeszcze jeden? Trzy.
Daj trzy.
Dałem ci.
Kaj. Daj mi dwa.
A to masz.
Dzięki.
Dam ci ciepło.
Tylko nie kop wszystkiego. Ej, wykop ten węgiel, bo będzie nam potrzebny na pochodnie.
Dobra, to ty kopiesz węgiel, ja rudy, okej?
Okej. Na pewno kilof mi padnie. Żelazo!
Ale współpraca normalnie.
No.
200 IQ. Ej, dobra, mam ciąg dalszy cave'a.
A to... W ogóle wiesz, że tu żelazo koło mnie jest właśnie.
Dobra.
Które ty chyba kopiesz, jeśli dobrze kieruję.
Ja muszę zrobić te pochodnie.
W ogóle widzowie ten, no wiecie co to robić. Ej, ej, weź się do mnie tepnij, bo mam żelazo. Bardzo dużo żelaza.
Dobra, te panie jest dozwolone. Gdzie masz?
No, to jest mój serwer, XD. Nie będziecie mnie wskazywać, widzowie.
Te panie jest dozwolone. Zrobię sobie ten crafting, bo go jeszcze zapomnisz.
Chłopie, ja mam tyle... Jezu, ile tu węgla, chłopie, my będziemy tyle pochodni, że cię pierun wie.
Ale zbieraj węgiel i ja zbieram rudy, bo tego jest dużo, już mam 31.
Ja chłopie, sprawdzę, ile będę miał pochodni.
40, 34 już.
8.
35. Jutro do szkoły.
Że będziemy armor cały mieli, no połowę.
Całe armory. Ja już mam jedną sztabkę żelaza jeszcze.
Czekaj, ja sprawdzam. O, wyjście! Ej, mamy wyjście z cave'u. Wow.
A ja jeszcze mam jedną sztabkę żelaza, bo z golema.
No, jak co zabrałem jednego beda, więc spoko, mam jeden bed wrzucony.
No dobra, mam kolejne żelazo.
Ale jeszcze ej, ja trzeba zabrać ten bed z tej wioski, więc ja idę do tej.
Ale po co bedy z wioski?
No, trzeba się jakoś przespać. A co, nie chcesz iść spać?
Dobra, 44 już mam.
Czekaj, ja idę tu. Chyba dobrze, bo ja to dobrze zaznaczyłem, bo tak
Boże święty, ile jest tego żelaza w tym cave'ie?
O!
Już mamy sety, tyle powiem.
O, a chłopie, my mamy tyle węgla, że normalnie
Tepnij się do mnie, tepnij się do mnie.
aż normalnie Polska by zazdrościła nam węglem. <laughs> Polska by nam zazdrościła.
O.
Czekaj, bo ja Jezus Maria, chłopie, wiesz, jak ja złożę węgla znalazłem. Pochodni to dość nie będziemy mieli, naprawdę.
Czekaj, bo ja mam wyjście z cave'a.
A co to jest, bruk? Co to? A, bo to ten bruk, wiem, jaki to jest bruk. Czekaj, bo ja tu kopię tyle tego węgla, chłopie.
Ej, mam piec hutniczy.
Piec hutniczy, to zarąbiście, będzie szybciej pieczył.
Dobra, dobra, masz jakiś węgiel?
Węgla.
Ja nas zamuruję, żeby nas znowu.
Węgiel to tutaj je bardzo dużo, więc nie jest za mało.
No dobra, postawię tutaj crafting na zbrojki.
O Boże.
Ale pamiętaj, jedno żelazo jeszcze na flinta, bo przechodzi Minecraft.
No, próbujemy przejść Minecrafta.
Taki speedrun jakby.
No, tylko taki... Żelazo, serio, tyś przegapił żelazo. Ty czarnotu jeden.
Tego to nie wiem.
Czarnotu jeden to było żelazo.
Ja sobie już robię sikierkę. Ja sobie już robię sikierkę.
A właśnie, pozdrawiam tego po... Nie wiem, kogo pozdrowić. Kogo mam pozdrowić? <laughs> Następne żelazo mamy. 53.
Mam kilof i siekierę.
Chłopie, już mamy połowę gierki. Ja sobie wezmę trochę.
No chłopie, ej, jakby dołączyłby Oskar.
Co? Koris.
No bo Oskar by dołączył.
To w ten, czekaj, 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 czekaj.
Nie, nie dołączył. Ja go nie lubię. On napisał mi, że mnie zhakuje.
Ja sakuję cię chyba twój ołówek.
To jest twoja dupa.
<laughs> Twój ołówek sakuje.
Dobrze, dobrze, dobrze mówisz!
Czekaj, ja sobie muszę zrobić tarczę.
Sojuszniku, czekaj, ja potrzebuję jedno żelazo jeszcze.
Dobra, ja mam już tarczę, chłopie.
Ja sobie buty robię, ale pamiętaj, zawsze jedno żelazo musi zostać.
Ja dobra, zdejmuję to. Ach. Widzowie, ja sobie zrobię budki szybko.
Ja też już sobie robię tarczę. Jakby coś, widzowie, jeszcze już jest ta wersja 1.17.
No. A w ogóle ja wam opowiem taką historię, że kilka godzin, nie, tak, tak.
Nie! Nie! Wypadł, wyjdź mi
Kilka godzin temu chciałem spalić swój serwer. Nie mogłem. 1.17. Dlaczego? Bo mi automatycznie zmieniło na 1.17. Normalnie strzelałem w majtki, bo myślałem, że chyba 1.16.5 do kupienia, ale byłem po prostu idiotą.
Ej, dobrze.
Wiecie dlaczego?
Wyklepie.
Bo było <laughs> trzeba zainstalować jeden Dobra.
Nie chciałem.
Czekaj. A top napisałem, a nie T, P.
Przypadkiem.
A w ogóle, dobra, nic nie będę mówił i tyle.
Też, patrz na mnie, patrz na mnie, odwróć się.
No chyba jaja sobie robię. Oddawaj mi całe żelazo.
<laughs>
Ty kartoflu.
Cały set, brakuje mi już swój.
To ja może wydobędę ten.
Podnieś jeszcze raz, dwa, trzy, cztery.
To ja zbieram ten, może na krzesiwo.
Mi brakuje jeszcze czterech. Ej, możemy już iść pod jaksy.
No tylko znajdź te diaksy.
Ej, no, ej, łopatą będzie ci lepiej.
No.
Ale ja mam szczęście, 10 już tego żwiru. O! Dobra. My robimy sobie już tutaj krzesiwo. I byk. Krzesiwo mamy zrobione, więc portal do Netheru robimy. Dobra, dawaj mi teraz wiaderka. Dawaj mi żelazo, bo ja potrzebuję na wiaderka zrobić, bo ja umiem robić portal z wiaderek.
Czekaj chwilę, czekaj, ja ci za chwilę dam. Ja ci zrobię wiaderko za chwilę.
Mi jest potrzebne, dwa wiaderka są potrzebne. Jedno na wodę i na lawę. Trzeba zabrać, no,
Masz jedno już tutaj. Ci ciepłem, chodź tu.
trzeba znaleźć, widzowie, no.
No to jeszcze jedno, to poczekaj chwilę.
Trzeba znaleźć źródełko, no.
Błagam, ale pilnuj, proszę, żeby nikt nie wbił na serwer. Masz.
No to od razu ban idzie.
Już ci ciepłem drugie. Ej, patrz na mnie, patrz na mnie.
No i chłop idzie na seta całego.
Całego już mam.
Daj mi skądś batek, bo to trzeba zrobić tak. Trzeba znaleźć lava pool wraz z duży lava pool i chociaż jakieś źródełko wody. To jest najważniejsze, bo tak to sobie zrobimy sobie portal.
Wiadro z wodą.
Nie, wiadro z wodą jedno nie wystarczy. Mogę coś.
Ej, dobra, to ja już biorę to, te rudy.
No i szukamy. Czekaj, ja sobie daj, daj mi, daj. Nie, weź to jeszcze daj tu. Czemu nie powalasz tego? Ja jeszcze muszę zrobić te żelazne rzeczy.
No, potem jak mi się te sety by zniszczyły, to se naprawimy i potem jeszcze przepalimy.
Ja jeszcze zrobię tylko ten. Ej, czy mogę jeden ten? Jeszcze jeden wezmę, bo na mieczyk chcę zrobić. Jeszcze co pierdolę.
Wolę siekierkę.
Nie, ja mieczyk, bo dla mnie mieczyk.
Czekajcie widzowie, bo ja muszę PlayStationa wyłączyć.
Czy masz go włączonego?
Tak, bo mi się GTA aktualizowało.
<laughs> XD.
I Fortnite.
Dobra, to wychodzimy z tego cave'a, widzowie, szukamy lava pool i źródełko z wody. Tutaj cave przejrzeliśmy w 90%, nie wiem, co jeszcze, może coś tam pomyliliśmy.
Chwilę, bo muszę płytę schować.
Chłop musi płytę schować. To ja sobie zrobię żelazny miecz.
I włączę telewizor.
To sobie muszę zrobić, czekaj, armory.
Dobra, już mam, wszystko jest gotowe, dobra.
Czekaj. Ej, nie bij mnie, ty!
Zombiak.
Zombiak to był.
Czekaj, ja sobie zobaczę, jakie ja mam achievementy zrobione.
A, widział. Ej, daj mi żelazo całe.
Boże, niszczę.
O, nie starczy mi żelazo. Ej, bo mi na armor nie starczy. Masz jakieś żelazo? Jeśli daj, to proszę, bo ja chcę sobie na armor zrobić.
Nie mam.
Strasznie chcę na armor.
Jedno miałem.
Dobra, jedno, jedno, jedno.
Dobra, już nie mamy. Dobra, to bierz ten węgiel, bierz węgiel, bierz węgiel.
Czekaj, ja sprawdzę. Naprawdę mi nie stać nawet na... Ach.
Dobra, bierz węgiel.
Dobra, wezmę ten węgiel.
No ciepło ci tam za tobą jest żelazo. No podniosłeś się.
To sprawdzę tylko, czy mogę zrobić i... O, spodenki mogę zrobić.
Dobra.
Mogę zabrać już?
No, możesz zabrać.
Zabieram.
Dobra, i jak teraz, jak się stąd wydostać?
Dobra, szukamy lawa poola.
No to na pewno tutaj nie, bo ja...
Teraz czekaj, bo ja gdzieś tam widziałem wyjście.
No, tylko nie w cave'a, bo ja w cave'a to ja sobie do bani w lava pool zrobić, bo ja uczę się. Ja tak się...
Tu.
O, drugi crafting, to chyba gdzieś tutaj było wyjście, bo byśmy robili crafting.
Ja nie mam pochodni już.
A tu nic nie ma.
Masz pochodnia?
Tu nic nie ma.
Dobra.
Dobra, tu jakieś, to się...
Tu. Tutaj, jak dobrze pamiętam. Dobra, tam. Ty, chłopie, jest już chyba noc. Nie, dzieje się już noc prawie.
No weź ten, łóżko z...
Dobra, chodź. Masz łóżko drugie?
Nie mam, ale idę skoczyć szybko, bo to jakieś były łóżka.
Chodź skoczyć. Ja jedną rzecz, bo ja mam minimak.
Ile ziemniaków? Że what way?
Co?
Ile chlebka i ziemniaków, chłopie, jedzenia to mamy dość.
Ale...
I proszę, twoje niebieskie, trafiło się na niebieskie, więc masz niebieskie. Masz farta. Jaka ty jesteś tutaj? Dobra, masz jedno łóżko.
Tepa do mnie.
Masz tutaj łóżko jedno.
Dobra, daj.
I widzowie idziemy. O, jest tam źródełko wody.
I robimy takiego małego speedruna.
Żartuję, to jest jezioro. Kto tam coś robił, to nie pamiętam. Nie wiem. Ktoś tu był tu. Glem?
Ale gdzie, co, gdzie?
To.
Tam? To ja nie wiem.
Nieważne. Okej, nieważne, po prostu nieważne.
Nieważne, co się tam działo. Ej, no stój na mnie.
Czekaj, ja wezmę te pochodnie.
Czekaj.
Zbieraj te pochodnie, bo w sumie możemy... Weźmiemy te pochodnie i darmo.
Ja muszę zjeść, bo za chwilę będę głodny. Czekaj chwilę. To się tak zbiera. Bum, bum. A nie niszczy się, tylko tak. Się drugą łapką zbiera.
Dobra, stój.
Jak ja cię zniszczę, ty doros. Ej, robimy potem jakiś PvP?
Ty go roz. Możemy zrobić po odcinku jakiś PvP.
Ej, dobra, jedzenie. Jedzenie, jedzenie.
No, zbieraj pszenicę, ten
O jedzeniu. Jedzenie trzeba zabrać.
Chłopie, jedzenia tam mam 15 chlebków, chłopie.
Ja no 3. To poczekasz?
Ja zbieram jeszcze tą pszenicę, może wydropię, nie wiem.
Zbieram. Dobra, to tam.
A se, w lesie mnie, ja zbieram wszystko.
Poczekaj chwilę, ja sobie tylko zrobię chleb.
Jezu, ile ja mam już tych ziemniaków, chłopie. Ziemniaków to już dużo mam.
Lecę.
Ja też jagódki zbieram.
Ała!
Sorry, bo cię przypadek uderzyłem. Dobra, ja wezmę, czekaj, tutaj mam dwa wiaderka, jedno sobie wezmę.
Chleb, właściwie cała zbroja poszła. Ja sobie wolę tą zbroję ściągnąć.
Se wezmę wiaderko jedno z tych. Czekaj, ja sobie muszę zjeść chlebek. Chcesz jedzenia?
Ja mam.
Okej, dobra, teraz zjemy fulla. Okej, i teraz poszukiwanie lava pool, bo to jest najważniejsze.
To?
Lava pool.
Taki mały speedrunning, mówisz.
No. O, jeszcze jagódki weźmiemy. Jagódki, czarne jagódki mieszkają w lesie zielonym.
Ej, krowy, jedzenie.
No, jagódki to jest jedzenie w Minecrafcie.
I Steki! Czekaj.
Nie no, steki ci powiem, można tam pozbierać jakieś, ja idę szukać lawa, bo jeśli znajdę, to się tam nie tepnij. Jak co widzowie, na moim serwerze można się tepać, bo to nie rozkazujecie mi.
A mój serwer może kiedyś zobaczyć jeszcze.
Oni już zobaczyli chyba jeden raz serwer twój.
Tam się zmieniło trochę, bo nowe sklepy doszły.
No tam, no. No, jeden niedokończony nawet był.
No i robimy jeszcze ekspiarkę kolegom.
No. Ale nie będziemy wam zdradzać więcej, żeby to było.
Ej.
Okej, jest jeden problem.
Ej, pamiętasz Alkusa? Pamiętasz Alkusa?
O nie, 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 dobra. Wychodzimy, nie, idź, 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 bo tam widzowie, jak sobie jest miasto nasze. Ci powiem, zarąbisty spawn.
A 85 metrów stąd jest nasze miasto.
No, no to musimy jakaś indziej, widzowie, bo tam...
A mam tą minimapę, więc ja to widzę.
No, więc tam, widzowie, nie idziemy do moje miasta, tam dużo potrzebnych rzeczy.
Tam też nie, bo tam jest mały stronghold.
Jaki mamy stronghold?
No ten robiłeś z Oskarem, nie pamiętasz?
Akolisem. No to muszę mówić takie na Kolisa, bo potem do mnie ma chłop pretensje, że mówię jego imię. Dobra, zbieram jagódki. 23 jagódki, więc...
Mamy... Mam duży... A nie, dobra. Nic nie mówiłem!
Chłop, czekaj, co tu jest? Fajnie gdyby był ten. Czekaj, fajnie gdyby tu była lawa jakaś rozlana, to byłoby za...
Cool. Mówisz?
Ej, no myśmy zrobili całe kółko. Naprawdę, myśmy całe kółko zrobili. Wow.
Za chwilę.
Ej, no całe kółko zrobiliśmy, co?
Alex. Chyba coś ominąłeś.
Co?
Tepnij się do mnie.
Co ominąłem, ja się pytam. Co ominąłem? Co? Co?
No to!
No, <laughs> przecież mówiłem ci, że to znałem, no. Wiesz, że to i tak tam jest.
Dobra.
Ach, dobra, idziemy jeszcze indziej, bo tu myśmy zrobili jakieś...
Ty, mam żelazo, mam żelazo. Mam cave'a, chodź do mnie.
Może. No, bo czy to się tepnę, bo ja...
Tepnij się.
Widzowie, ja jestem nubem i nie umiem. Boże. Ile żelazo, ty! O, dawaj mi jedno.
Ten procent.
A plosem, losem, olomoczem. Tam jakiś dalszy ciąg idę tam sprawdzić, a tu nic nie ma, więc nie będę tam pochodni marnował.
No to żelazo wybiorę. Węgiel! O, no woda na mnie spadła. Dłużej kopać.
A ja mam
Ej, bo na mnie woda spadła, pomocy!
Top się!
Dobra, żyję.
Okej, ty?
No tutaj jestem ciągle, w tym cave'ie.
Tam nic dalej nie ma, bo tam jest taki
Tak zaułek.
skurwybenek.
Dobra, nie idziemy do cave, musimy nosić ten lava pool, no.
A wiesz, że to może być też pod ziemią?
Ale pod ziemią to nie umiem robić portalów. Prawda. Ja pod ziemią to jestem noobem w robieniu portalów.
Szybciej to znajdziemy, bo mi się już tutaj nie chce chodzić.
No, sorry, chcesz odcinek nagrywać. Ja chcę Bartek mnie zmusił.
A nie chodzi mi styl, nie chodzi mi styl. O Minecraft mi chodzi.
Okej.
Co?
Dobra, mamy lawę. Zarąbiście. Nie, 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 nie! Nienawidzę ci, ty bamboru jeden! Ty bamboru jeden! Bamboru! Ty tam nas złaś! Ty tam nas złaś!
Nie! Nie, ja mam shifta! Nie!
Teraz ty tam złaś.
Nienawidzę tych gnojków małych. A wiesz, co mam stronę?
Teraz ty tam... Czekaj, stój. Nie, czekaj, ja muszę zrobić Nie, ja muszę zrobić wiadro.
Nie, to...
Czekaj, tutaj.
A nie, nie, odsuń się.
Elo, wiadro robię! I bu! Tarczy!
Ja żyję.
Aaaa! Widzowie, chyba to jest odcinek następny, kiedy najwięcej umieram. Czekaj, wezmę wiaderko z lawą. O nie, został na górze! No, what the hell? Się pytam. What the this? Ja się pytam. Muszę... Nie mam bloków za dużo, więc...
Potrzebuję pochodnie.
A ja potrzebuję lawę.
A potrzebuję pochodnie, których nie mamy.
Ja... No ja nie mam nic do budowania! Pomocy!
Ja też nic nie mamy.
Okej. Siup! Dobra, wleciałem. No, tu jest lawa, ja nie mogę jej zostawić. To lawa jest. Przecież lawa to jest tak dobry. Ja nawet wezmę drugie wiaderko i tyle. Muszę jakoś podsadzić, no. Dobra, jakoś to tak zrobić. Czekaj, stój, teraz.
Marcin the Lock.
Nie! Fuck. Mam problemy wielkie.
Dać pomóc. O, tu jest żelazo. Wykopię.
No, na przykład żelazo to dla ciebie to... Nie! Gówniane, no. Weź mi daj jakiś blok, tu podbuduj się, cokolwiek, no.
Nie mam w ogóle bloków.
Jak bloków nie masz?
Nie mam, już mi się skończyło.
Jest... Męczę z tym... No tu...
Nie.
Nie! Dobra, coś takiego i teraz jedno weźmie. Dobra. Jakoś wypłynąłem ci powiem, to jest naprawdę ciężkie. Masz tu jak co wodę, będzie się wejść jakoś po co ci powiem ja.
Nie.
Już jestem na dole.
Czekaj, ja muszę zabrać tą lawę teraz.
A ty jesteś tam na górze?
Jezu! To tarcza. Dobra, mam lawę jedną.
Płynę.
Ile tam ród żelaza, ja cię.
Cza, cza, cza.
Fup. Leci.
Dym, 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 dym. Dym. Dzień dobry.
Ja oczywiście wezmę tą wodę.
Dupko.
Dobra, weź tą wodę też. Ej, czekaj, masz wiaderko? Ej, weź wylej tą wodę i weź tam Dobra. Ej, idziesz tam na dół? Nie, bo tam lawy nie weźmiesz, chodź idziemy. Ale mamy jedno wiaderko, ale tylko jest lekki problem, że jedno wiaderko nam w ogóle nie wystarczy. Więc lawa pool trzeba.
Raczej idziemy w poszukiwanie na chwilę lava poola.
Albo ruiny portalu.
Ale ładny piesio!
Dziubu, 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 na cię pies.
Pieska widziałem, albo mam tekstury do nich.
No, ja sobie też chyba zainstaluję te tekstury.
Masz takie, co to było, tak? March in the land.
Dobra, jup. Ła, nie, nie!
<laughs> Ja to zrobił!
Nie zabijaj mnie, bo ja mam... Nie wiem. Nie. Oliwier do mnie dzwonił.
Aha, ja też wiadro zrobiłem.
Czekaj. Ja po prostu Teamsa i wyłączę i na ej nara i tyle.
Albo wiesz, że jak można zrobić?
I tyle Teamsa wyłączę, ej nara. XD.
Zrób tak, po prostu, że dajmy, rozkopujesz dwie kratki, wlewasz tam lawę i już masz lawę.
Na pewno? Się tak da?
No, chyba. Nie wiem. Chyba tak.
Jeśli bez ciebie to marna lawa, to cię zamorduję. Inoros. No dobra, spróbuję, ale żebym tego nie skrzanił. Proszę. Dobra, spróbuję. 4 kratki, ja?
I będzie.
Spróbuję zrobić to.
Chyba na 4 niech to nie wyjdzie, nie wiem.
Okej, dobra, niech się to rozleje. I to na pewno? Nie, to, nie, tak, to tak nie działa z wodą, to jest inaczej. Woda tak nie działa jednak.
A z wodą czekaj. Z wodą.
Woda inaczej działa z lawą. Bo lawa ma taki inny ten, inną logikę. W sumie lawa nigdy nie ma logiki.
<laughs> Logikę. Logika Alexa Pro.
Tak, no. Stopuj no, ty grubasie. No i czy Minecraft mi udaje, że jestem grubasem, czy co cię pierunie?
<laughs> Kur...
A ci nie pykło! I w ogóle kogoś widziałem.
<laughs> Chciałem ci to zabudować. Efektownie, że biegniesz, biegniesz i drzwi w ten mur.
No ja idę szukać tego. No widzowie, ja wam powiem, że na przykład dla Alexa Minecraft też długo szukaliśmy lava pool w sumie.
Bym tylko nie zbił tego lisa wilka, co pierwie.
Kolejny piesek. Ale ten piesek był ładny. Naprawdę był ładny.
No nie ma lawa kul, ale to jest, widzowie, to jest złe, że nie ma lawa kul.
Tak, tak, tak.
Bo ja, widzowie, chyba szukałem kilkaset.
Chyba musimy dokończyć w drugim odcinku.
Nie wiem, jeszcze poszukamy. Nie poddajemy się, chłopie.
Bo ja przed 21 muszę kończyć. No bo wiesz, jutro szkoła i dwa WF-y z rana.
Chłopie, jest 20, 20:20. Chłopie, jest 8:50, 8:55 zaczynamy. XD. Ja sobie będę spał do 7:40 i tyle. Albo włączę.
Już. Chwila.
Jezus, Boże.
To za chwilę. O chwilę. Mama, chwila.
No widzowie, no jest problem.
No chwila, mówię.
Widzowie, chyba będziemy kończyć ten odcinek, bo już tam rodzice od niego się dobijają do jego pokoju. O, zapisano gra jest fajny. Może w następnym odcinku się w ogóle pojawi się. Nie wiem.
Czekaj. Czekaj, stój, patrz na mnie, patrz na mnie, jaki full tryhard, jaki dream.
O Boże, Dream się tam.
Kurde, do tej drugiej mi ty przy...
Gdzie?
Ty.
Te drzwi.
Dobra, to kończymy.
A, bo to kończymy odcinek.
A ty będziesz zabijał teraz.
No, więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się film spodobał się. Tak zostawcie lajka i suba z dzwoneczkiem w lewym górnym rogu wyskoczy wam film, kiedy była masakra na przygody Alexa w Minecraft, więc elo 320, śpijcie dobrze jak na karaluchy po poduchy.
Ej, chodź tu. Bo inaczej, ale zabiję. <laughs>